Siema, z tej strony Niko, jest ze mną dzisiaj za kamerą Myszard.
Siema.
Dzisiaj będzie filmik z mojego stanowiska, więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy od telefonu. Jest to Samsung Galaxy S10. Dalej przechodzimy do mikrofonu. Genesis to jest bodajże Radium 400. Klawiaturka Genesis chyba Thor 400 też. Podkładka Genesis, nie pamiętam modelu. Myszka Razer DeathAdder V2. Druga podkładka, tym razem świecąca. Razer Firefly V2. Oraz podstawka pod słuchawki, na której spoczywają Corsaira, na której spoczywają sobie słuchawki Razer Kraken Tournament Edition. Przejdźmy może tu do komputera. Jest to komputer z procesorem i5 8400, GTX 1050 Ti w wersji 4 GB, ale zbieram na RTX, więc będzie jeszcze lepiej. Oraz jest z chłodzeniem Silentium PC Grandis 3 Evo ARGB. Zamknięte wszystko w obudowie z Silentium PC. To było bodajże SG1X TG RGB. No i oczywiście moje biurko. Trochę customowe, trochę nie. No i dookoła LEDy. W skład mojego zestawu wchodzi również telewizor. Jest to telewizor Samsung QLED. I jest, no muszę powiedzieć, jest to bardzo dobry telewizor, do którego są podpięte te oto głośniki. Pokaż. To są Trusty Vigor, niestety w tej starszej wersji, no to może teraz zobaczymy, jak grają.
Lubię nadużywać jak Tsunade. Wiem, kto jest ósmym Hokage w rapie.
Jak widzimy, głośniczki grają bardzo dobrze.
Złapie. Ja nawet taijutsu nie potrafię.
Przed telewizorkiem stoi sobie fotel. Jest to Diablo X Gold. No i to chyba by było na tyle. Jeszcze mam projektor, którego nie pokażę, bo w tamtej części pokoju jest trochę bałagan. No więc kończymy ten odcinek. Tutaj był Niko, za kamerą był Myszard.
Siema.
Siema.